Kochani, jeszcze ze słonecznego Bali chciałam Was z całego swojego serca i umysłu zaprosić na bardzo nową jakość wyrażania się dla mnie, a mianowicie na mój nowy kanał i podcast. Kanał na YouTubie, podcast jeszcze nie wiem gdzie, ale na pewno gdzieś mi się uda, który będzie się nazywał Consciousness, czytaj w nawiasie Kundalini Evolution. I będzie to opowieść o ścieżce, jaką obrałam jakiś czas temu. O ścieżce, która totalnie mnie pochłonęła, zabrała <laughs> swoim strumieniem życia, swoim strumieniem dzikości, wolności, autentyczności, która odwróciła moje życie do góry nogami, pomimo tego, przez jak wiele metod już przeszłam w życiu, jak wiele cudownych ścieżek odkryłam i nadal je kontynuuję. Kundalini to po prostu moja ścieżka, moje odpamiętanie, moje potencjały, moje talenty, misja mojej duszy. I myślę, że misja duszy wielu, wielu, wielu z Was, bo obserwując to, co teraz dzieje się na świecie i w jaki sposób niektórzy reagują na sesjach, w jaki sposób to, co się dzieje z nimi na tych sesjach, jest po prostu nieprawdopodobne i jest ziarnem, jest iskrą, jest płomieniem dla każdego z nas, którzy chcą i czują tę ścieżkę. Zapraszam Was serdecznie do moich opowieści, do moich historii, do mojego channelowania tego, czym jest ścieżka Kundalini Shaktipat. Zresztą ja już nazywam ją inaczej. Myślę, że to jeszcze parę razy będzie się zmieniać, <laughs> ponieważ to jest ciągła podróż i ja też w tej podróży odkrywam coraz to nowe jakości. Dla mnie w tym momencie spotkanie z Kundalini noszą nazwę ceremonii przywoływania duszy, ponieważ dokładnie tym dla mnie są. Kochani, puszczam to krótkie zaproszenie w świat. Na moim kanale już znajdziecie kilka kolejnych tematów odnośnie tej ścieżki, ale nie tylko, w ogóle odnośnie życia teraz w tym ciekawym okresie na Ziemi, znaczy w tym ciekawym okresie, w tym <laughs> niesamowitym czasie transformacji i przejścia, w tym niesamowitym czasie transformacji dla nas, tak wielu procesów, tak wielu zderzeń się z traumą, z odpamiętywaniem, z uzdrawianiem, z uwalnianiem. Więc tam będzie mnóstwo tematów dotyczących również mojego osobistego doświadczenia, mojej ścieżki, którą ja przeszłam.
Niezwykle ciekawa ścieżka jest to, wiecie. Bardzo cieszę się na myśl o podzieleniu się nią z Wami, bo ona doprowadziła mnie do miejsca, w którym ja wiem, kim jestem, w którym ja stoję w pełni swojej mocy, którą jednocześnie ciągle odkrywam, w której wzrastam, w której rozumiem, czym jest moja boskość, w której cieszę się każdym dniem przeżytym z wdzięcznością, z radością, z potencjałami, z nowymi potencjałami do kreacji. U mnie się otworzyło tyle potencjałów do kreacji, bo też o tym dla mnie jest Kundalini Shaktipat, ale to nie na dzisiaj, kochani. Dzisiaj miało być tylko zaproszenie, <laughs> także z serducha. Dołączcie, posłuchajcie, skomentujcie. Zapraszam tych, którzy są ciekawi, którzy chcą, którzy być może już są też na ścieżce Kundalini Shaktipat i zapraszam również tych, którzy mają totalną negację, nie czują tej ścieżki, nie czują tych tematów. Posłuchajcie i podzielcie się waszymi wrażeniami, tym, co wy czujecie na ten temat. Pozdrawiam Was, kochani, życzę pięknego dnia.